Zadanie drugie za jeden punkt. W wyniku wzbudzenia elektronowego atomu fosforu jeden z elektronów sparowanych powłoki walencyjnej został przeniesiony na pustą podpowłokę o wyższej energii w tej samej powłoce elektronowej. Napisz pełną konfigurację elektronową atomu fosforu w opisanym stanie wzbudzonym. Możemy już sobie napisać symbol fosforu właśnie z gwiazdką, ze stanem wzbudzonym, pierwszym stanem wzbudzonym. Zastosuj zapis konfiguracji elektronowej z uwzględnieniem podpowłok. Zwróćmy uwagę, że dla fosforu ta końcówka konfiguracji, te podpowłoki walencyjne wyglądają następująco: 3s2, 3p3. Rozpiszmy sobie tutaj to może poniżej klatkowo. Widzimy w takim razie, że to tylko na podpowłoce 3s mamy jakieś sparowane elektrony, więc właśnie jeden z elektronów sparowanych, weźmiemy sobie na przykład tutaj ten, został przeniesiony na pustą podpowłokę o wyższej energii w tej samej powłoce elektronowej. No jesteśmy na trzeciej powłoce. Trzecia powłoka składa się z trzech podpowłok. Pustą podpowłokę. Ja wiem, że dla fosforu troszeczkę dziwnie to może brzmieć i wyglądać, ale mamy jeszcze podpowłokę 3D, tutaj w ogóle niezapełnioną, dla fosforu w ogóle niewykorzystywaną i to właśnie tutaj ten elektron sobie przejdzie. Więc jak to będzie wyglądało od samego początku? 1s2, 2s2, 2p6. Początek bez zmian, tak? Tutaj się będzie tylko coś zmieniało przy tych podpowłokach walencyjnych, czyli na podpowłoce walencyjnej 3s zostaje nam jeden elektron, 3s1, 3p bez zmian, czyli 3p3 i 3d1. Podpowłoka 3d jak najbardziej ma wyższą energię niż podpowłoka 3s i znajduje się w tej samej powłoce elektronowej. I do tej pory, czy dla fosforu w stanie podstawowym, w takiej normalnej sytuacji, jak najbardziej zawsze podpowłoka 3d pozostaje pusta.